Siemano, co ja wam mogę powiedzieć? Mogę was przeprosić jedynie i wytłumaczyć się, dlaczego filmik, który miał być zamieszczony w środę, nie został zamieszczony w środę, tylko jest zamieszczony dopiero w niedzielę. Słuchajcie, przysięgam wam, montowałem filmik, wszystko było super. To była wtorek wieczór i mówię, w środę rano sobie ten filmik dokończę. No i we wtorek wieczorem coś tam sobie grzebałem i czyściłem kartę pamięci. No i popełniłem jeden bardzo poważny błąd, taki mianowicie, że nie zgrałem rzeczy z karty na laptopa, żeby je zmontować. Czyli podłączając kartę do laptopa, materiały miałem, odłączając kartę, tych materiałów nie miałem. No i wrzuciłem wszystkie, wiadomo, materiały, zmontowałem je całe w programie, no i usunąłem materiały z karty, <laughs> więc nie miałem na czym edytować. Jakby materiały są zedytowane, ale nie ma źródła. A jak nie ma źródła, to nie ma edycji. No i się strasznie zdenerwowałem, no ale trudno się mówi. Także dzisiaj nagram wam tylko ogłoszenie wyników konkursu, bo na to wszyscy na pewno czekacie. Nagram wam dzisiaj ogłoszenie wyników, a zaraz za 3-4 dni pojawi się materiał, który miał być przewidziany. Muszę go dograć jeszcze raz. Także, no nie przedłużając, słuchajcie, mam tutaj telefon. Stwierdziłem, że zrobię to w ten sposób, że wyświetlę wam, przynajmniej postaram się wam wyświetlić swój ekran telefonu, który będę miał nagrany. Słuchajcie, mam tutaj wszystkie komentarze do tego filmiku, żeby was nie okłamać, to jest ten filmik. Dobra, jest widać, mam komentarze, wszystkie wasze komentarze tutaj. I zrobię tak, że po prostu zamknę oczy, odświeżę tak, żeby nie było jakiegoś przypału. Zamknę oczy, które tak, i ten, na którym się zatrzymam, będzie zwycięzcą, bo tak jak mówiłem, nie liczy się merytoryka, co prawda musi być to, co miało być, ale nie liczy się to tak bardzo merytoryka, liczy się to, że to jest losowanie. Także uwaga. Dobra, zatrzymałem się na Michał Domalewski, żeby nie było, że kłamie. Michał Domalewski, proszę bardzo. Odezwij się, słuchaj, do mnie na Instagramie, mój Instagram znajdziesz w filmiku, oczywiście w materiale. Odezwij się do mnie na Instagramie, wyślij mi adres i tak dalej, wszystkie szczegóły, żebym mógł Ci materiał podesłać. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję wszystkim za udział. To na pewno nie jest ostatni konkurs, także jeśli nie udało Wam się zwyciężyć, to się nie przejmujcie, bo na pewno będą kolejne takie razy. A na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Bardzo Wam dziękuję, że oglądacie. Przepraszam Was za sytuację, jaka zaszła. No ale co mogę zrobić? Mogę Was jedynie przeprosić. Także do zobaczenia już niedługo. Elo.